A więc witam, witam. Jak tam mija pierwszy dzień lata, co? Mam nadzieję, że dobrze spędzacie ten czas. A my swoją drogą właśnie postanowiliśmy rozpocząć turniej skrzydłowego, czyli turniej rozgrywek dwa na dwa, o którym już wcześniej mogliście usłyszeć na live'ach i na odcinkach. Miłego oglądania! Rozpocznę od bardziej banalnych rzeczy, a bowiem jak to wszystko będzie wyglądało. Jak już mówiłem, będą to rozgrywki dwa na dwa, tak jak zwyczajny skrzydłowy do dziewiątej wygranej rundy, w formacie best of three. Nie ominiemy także etapu pikowania i banowania map. Dwa bany, dwa kolejne piki i ostateczna mapa jako decider. Na wybranej mapie stronę wybiera przeciwnik, a na deciderze zdecyduje o tym runda nożowa. Właśnie takim formatem będą prowadzone gierki w playoff. I drużyna, która trafi do finału, zagra na showmatchu ze mną i z Marteksem, czyli współtwórcą tego kanału. No, to chyba wszystko, co dotyczy rozgrywki. A czy będą jakieś nagrody? Zapewniam, że będą. Ale na tym na pewno się nie wzbogacicie. Będzie to raczej jakaś niewielka niespodzianka dla was, bo główną nagrodą dla was, jak i dla nas będzie to, iż wszyscy będziemy razem fajnie się bawić i każda gierka trafi na kanał. Ile drużyn weźmie udział? A to zobaczymy po okresie rejestracji. Tak czy owak, nie będzie tutaj etapu grupowego. Turniej się rozpocznie od stadii playoff. Tak, każda drużyna, która chce wziąć udział, powinna się zgłosić na rejestrację. Właśnie w opisie będzie link do rejestracji, a więc zapraszam wszystkich. Jako że meczyki będą grane na lokalnych serwerach, to chcemy zapewnić lojalność i sprawiedliwość. Właśnie dlatego każdy gracz powinien posiadać faceit anticheat i na każdy meczyk taki anti-cheat będzie musiał być uruchomiony. W razie jakiegoś podejrzenia od strony adminów lub od innych graczy, każdy uczestnik powinien udostępnić pulpit na Discordzie i udowodnić, że ma włączony anti-cheat. W innym razie dyskwalifikacja. Sądzę, że takie rozwiązanie jest sprawiedliwe oraz lojalne wobec wszystkich uczestników turnieju. I to chyba tyle informacji co do turnieju. Możecie śmiało zadać pytania w komentarzach, bądź pytać adminów w Discordzie, do którego serdecznie zapraszam. Link będzie w opisie. Wszystkie pytania organizacyjne będą omówione później. Polecam wam wszystkich wziąć udział. Pamiętajcie, ranga nie gra, a fajna zabawa jest zagwarantowana. Trzymajcie się, no i do zobaczenia już wkrótce.